O, oj, o, przyszedł po powierzchni, ale jedzie z roli. Witam wszystkim serdecznie, ja nazywam się Majki Team Pleciona, ze mną jest Grey Fishing Mława.
Witam.
Słuchajcie, dzisiaj niesamowity odcinek. Paweł został jedynym ambasadorem na Europę Muskie Innovation z U S A. Będzie bardzo grubo, będą wielkie przynęty, a jesteśmy na typowym warmińskim jeziorze, jeziorze, jezioro Lejowe. Jesteśmy tu po raz pierwszy. Zanim dopłyniemy na miejsce, Paweł zaprezentuje swoje ulubione przynęty. Pokaż te cukiereczki, Paweł.
Cukiereczek, jeden z najlepszych łowców, którego mam tutaj, od Maskiego. Jest strasznie pogryziony,
Pokaż, jak to jest pogryzione.
poklejony już, pospawany. Sprawdził się i na większe, i na mniejsze.
Może, Pawełku, pokrótce opowiedzmy historię, jak zostałeś ambasadorem, jak to się stało, pokrótce powiedz.
Nie jestem żadnym ambasadorem, nie, nie przesadzaj. Tutaj pan właściciel firmy Muskie Innovation, który produkuje te przynęty. E, wysyłałem mu pierwsze, które kupiliśmy u niego na stronie, te przynętki tutaj, które dotarły do nas jakieś pół roku temu. I pochwalić się, że już mam po prostu. Zobaczył, że na stole stoi butelka whisky, którą popijałem drineczka, oglądając te przynęty. Wysłał mi zdjęcie, że poprosi taką samą whisky. I w zamian, nie w zamian, no yy, po prostu mi dośle prezent w zamian, <laughs> że ja mu wyślę to, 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 to handel wymienny, barte, barterem poszło.
Czyli handel wymienny, można powiedzieć. Ale zrobił... W Europie zrobiliśmy reklamę. Pokaż te, te, te przynęty, jak one wyglądają. No piękne malowanie, zobaczcie.
No nie no, cudowne są.
Jakie kotwice w ogóle piękne to są.
Wszystko zabezpieczone.
Wszystko zabezpieczone.
Tu mamy przynętę, która jest fluorescencyjna, świeci w nocy, U V. Wieczorem w wodzie ciemnej tak samo daje.
To są wszystko przynęty, które ważą około kilogram. Pokaż tą największą może, bo to, to jest dopiero cukiereczek tam.
Nie, cukiereczek?
O, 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 to, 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 kochani, zobaczcie.
To jest cukiereczek.
Wy, wysuń ogon. Ile ona ma? Z metr długości?
Nie wiem, z osiemdziesiąt centymetrów, siedemdziesiąt.
Jej.
Tutaj mamy prototyp przynęty od Maskiego, który jeszcze...
Czyli jesteś, można powiedzieć, testerem, beta testerem przynęty.
Pety, tak.
Na tej, na tą przynętę jeszcze nikt na świecie nie, nie łowi oprócz ciebie, no.
Nie no, w Ameryce próbują.
Aha, czyli ty jesteś jedynym w Europie.
Jedynym w Europie, który ma tą przynętę.
Piękna przynęta. Zobaczymy, może dzisiaj złapiemy na coś takiego, no.
Od tego przygoda się zaczęła z handlem wymiennym na przynęty. <laughs> Butelka whisky za przynętę, tak jak kiedyś w filmie Psy, tak to było?
Tak, za kobiety, a tutaj za przynęty teraz.
No, a tu za przynęty, no.
Ale słuchajcie, te przynęty kosztują po czterdzieści dolców, także to nie są żarty, no.
No, nie są tanie przynęty.
Lecimy, rozkładamy zestawy i dzisiaj na zwykłej warmińskiej wodzie spróbujemy złowić metrowego szczupaka.
Zobaczcie, klasycznie zeszliśmy z rantu. Za rantem stała jakaś ławiczka. I tutaj mamy przypuszczenia, że to mamy bardzo głęboko, bo tu jest trzydzieści metrów prawie. Yy, więc Paweł yy, na początku myślał, że to są okonie jakieś. Ale słuchajcie, tu po prostu na tak dużej głębinie to mogą być szczupaki po prostu. No bo zobaczcie, to jest trzydzieści metrów, więc tak naprawdę taki łuk to może być jakiś osiemdziesięciocentymetrowy szczupak już. Od pięciu do dziesięciu metrów będziemy puszczali.
Ale przy dnie zobacz, nic nie, nie ma, nie masz.
Nic nie ma przy. Świetna przynęta na końcówkę roku. Burbot ma grzechotki w ogonie. Zawsze końcem roku daje dobre wyniki, dlatego dzisiaj zacznę od niego. On pójdzie na planerek. Plecionka skalowalna, klasycznie wypust trzydzieści metrów. On na takim wypuście potrafi nawet do siedmiu me- metrów zejść. Także to jest dość dużo. Zobaczcie, teraz pokażemy wam coś, co się używa na morzu głównie, ale Paweł stosuje to na śródlądziu do trollingu. To jest winda trollingowa. Zobaczcie, to jest taki ciężar. Bardzo to, ta kula waży ponad kilogram, tak?
Nie, ta kula waży trzy i pół kilo.
trzy i pół kilo. No to ponad kilogram, zgadza się. <laughs> Słuchajcie, i on opuszcza ją sobie na daną głębokość. Widzi tą kulę później na sondzie i przyczepia klipsikiem do niej przynętę. Zobaczcie, tu przypiął klips, wypuścił przynętę. Bardzo krótki wypust, tam daje się ile, ze trzy metry tej przynęty.
Nie, no tak do dwudziestu pięciu stóp.
I zobaczcie, i on teraz to spuszcza, ten ciężar. I dzięki temu będzie dokładnie wiedział, na jakiej głębokości może poprowadzić sobie e, swoją przynętę. I to będzie widział i na live, i na zwykłym sonarze, tak?
Tak, to już schodzi tutaj teraz, o.
Zobaczcie, to jest live, sonar na żywo. O, i schodzi nam powoli.
Tu przynęta jest.
Niebieskie co to jest?
Ruch, ruch, przepływała jakaś ryba. Tu mamy, kula jest tu w tym miejscu.
A gdzie jest kula? To jest kula.
Tak.
A, i będziemy dokładnie widzieć, jak będzie się jakaś ryba podnosiła do tej kuli, tak?
Będzie widać, dokładnie. Lustereczko dało nam piękną rybę sto sześć centymetrów na jednym jeziorku, jak byliśmy.
To jest szwedzki wobler.
Tak, szwedzki wobler jest taki typowo sandaczowy, można powiedzieć.
A to na planerze puszczasz?
Nie, to puszczę w kilwater sobie.
Kilwater, rok.
No, zobaczymy.
To jest przynęta, której będę używał w łapie. Shadteez, dwadzieścia dwa centymetry, dziewięćdziesiąt pięć gram do pału. Bardzo cienka plecionka, tutaj mam zero zero dziesięć plecioneczkę cieniusieńką, także będę tym ładnie sobie mógł w toni chodzić góra, dół i tym będę ręką pracował cały czas, będę zmniejszał głębokości, zwiększał, e, tak żeby aktywnie szukać ryby.
Paweł cały czas pracuje tutaj z tym, z windą, z downlingerem.
Maski, maski Innovation założyliśmy na windę.
A, a tu yy, widać yy, maski Innovation, prawda?
Kulę i, i maskiego.
Kula, po lewej stronie ta kropka to jest kula, a za nią ta kropka druga to jest ta wielka przynęta. Także każdą rybę, każde branie, podejście będziemy widzieli. Jeżeli jakaś przynęta będzie się tym, że ryba będzie się tym interesowała, to będziemy mogli tutaj, Paweł będzie mógł zareagować, będzie mógł przyspieszyć, zwolnić. A tutaj widzicie, co się dzieje? Sielawa już idzie do tarła. Cały czas sielawa idzie na płytszą wodę, a więc e, szczupaki e, prawdopodobnie są bliżej sielawy, a więc bliżej rantów. My jesteśmy blisko teraz e, brzegu, jak widzicie. Była sielawa i jest ryba przy sielawie. Nic dużego, ale jest. Oj, opór duży. Uuu, bije.
O, bije, bije.
Zimno. Psa by nie wypędził w taką pogodę z, na, y, z domu, ale ryby biorą. Opuściłem troszeczkę niżej tylko przynętę i jest hol. Finezyjny hol. Zobaczcie, co warto teraz zaznaczyć. Łódka steruje się sama. Paweł tak ma łódkę przygotowaną, że sobie pilocikiem, pokaż tutaj do kamery pilocika. Steruje wszystkim.
Autopilocik włączony.
Zwolnił mi teraz, żeby miał komfortowy hol. Ryba na początku zważyłem ją, nie wydawała się duża, po czym zrobiła dwa duże headshake'i. A więc no, sugerowało to o tym, że może być większa. Ale nie, to nie jest duża rybka. To będzie rybka około siedemdziesiąt centymetrów, bo teraz jak już straciła na mocy, to czuję, że nie ma dużego oporu. Ale jest ryba! Jest ryba, to jest najważniejsze, że, że mamy pierwszą rybę.
Zaliczone.
Coś tam ciągnę razem.
Yy, woblera mojego wjechała.
Oj, za, za skórkę zapięta dosłownie. Ty, woblera jeszcze wyjąłem, zobaczcie.
<laughs>
Bonus. siedemdziesiąt, siedemdziesiąt osiem jakieś, coś takiego. Pięknie poszła, zobacz, ależ to było śliczne!
A, ale piękny sztos.
Pięknie, łowimy ryby.
Fiona.
Just another sunny day in Southern California.
Szczupaczek.
It's where the people came to play. Don't let them transform you.
Brawo.
Oh.
Jak idzie się lawa do tarła, to trzeba wokół tej sielawy się kręcić, bo większość drapieżnika z całego zbiornika gromadzi się w jednym miejscu. Więc tak naprawdę powinniśmy się tutaj kręcić w kółko wokół tego miejsca. Eee, dlatego jeśli tutaj dwie rundki zrobimy i będzie tylko cały czas strzały będą z łapy, to zwiniemy planer i będziemy bardziej, że tak powiem, precyzyjni w napłynięciu. Słuchajcie, Paweł nazwał to czujnikiem brań. To jest trout dwadzieścia i pół centymetra z autorskim dopałem stugramowym. Ryba stoi bliżej dna, Dlatego spróbuję niżej poprowadzić. To jest dość ryzykowne, bo na jakichś góreczkach mogę czepić o dno, ale w zasadzie to jest jedyna szansa, żeby z planera złowić tutaj rybę, bo ryba nie jest zbyt, zbyt chętna do wysokich wędrówek w toń jeziora. Dlatego mały wypust będzie, dosłownie będzie niecałe dwadzieścia metrów wypuszczę, że on tylko momentami będzie się zbliżał do dna, ale za...
Dobra, już do dna dochodzi.
Już?
Tak.
Ale wiesz, go zaraz podniesie. O, niecałe dwadzieścia metrów go wypuściłem. Płyniemy przez takie ławice sielawy na zboczu do czternastu metrów. Mamy już wstępnie zbocze namierzone, bo tu jak widzicie są, jezioro jest wąskie, ale południowy stok jest mało rybny. Znowuż ta sielawa grupuje się na północnym. Pewnie jest to związane z tym, że woda pcha w ten brzeg, w północny brzeg pcha, pcha woda. Tak samo jest ze śledziami. Tam, gdzie pcha woda, tam idzie się trzeć śledź. I tak jest podobnie z sielawą na jeziorze. Graju lata dronikiem swoim nowym. A pod nami jakie piękne rzeczy. Ile sielawki stoi. Piękne sprawy. Widać tak fajnie to widać na bocznym sonarze, a tak to widać na live'ie. Jak ta ryba się przemieszcza. A tak widać lot drona. Muszę wam powiedzieć, że jestem pod wrażeniem Pawcia, szczególnie, że masz od niedawna tego drona. Ale zobaczcie, on steruje łódką w trollingu, gdzie jest kilka zestawów wywiezionych i steruje jednocześnie dronem. No jeszcze czegoś takiego to nie widziałem. My jak zawsze startujemy <laughs> drona z łódki, to wszyscy, wszystkim łapy drżą, kurde, <laughs> żeby nic się nie stało.
Lecimy.
A on tutaj leci, leci nad nami właśnie. Pomachamy do dronika. <laughs> Węda się gnie, z samego dna przywalił. Ale idzie. Opuściłem, ale idzie, idzie z roli.
Idzie?
Idzie, patrz jak wali wędą.
Pomóc ci?
Zwolnij troszkę, wędko słodzi. Ale ładnie.
I to zobacz na zapisie, na zapisie sielawowym.
Maluszek, ale co jakiś czas takie fajne zrywy robi. Bu, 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 bu. Przywalił.
Headshoty.
Co?
Headshoty.
Ale słuchaj, headshake'i.
Headshake'i.
<laughs> Headshoty to wiesz, gdzie się robi.
<laughs> Headshot to w snajperze jest.
Headshot to jest, wiesz, na filmach akcji, na fikołkach tak zwanych.
Tam strzeluje. Jenna Jameson headshoty przyjmowała.
No.
Słuchaj, a my tutaj holujemy kolejną taką rybę pod osiemdziesiąt centymetrów. Zobaczcie, jak się wędeczka wygina może. H D Extreme.
No.
W akcji. Słuchajcie, tyle wędek, a tylko jedna wędka łowi. Ściągamy chyba planery i przechodzimy na, na precyzyjne łowienie z ręki.
Tak jest.
O, oj, o, przyszedł po powierzchni, ale jedzie z roli. Mała rybka, a taka waleczna.
Za kącik zapięty, aby.
Większy jest to.
No, większy, grubszy. O, ładny.
Też.
Grubas, oki grubiutki.
Ty. Zobaczcie. Zobaczcie, mordeczki, to znaczy finezyjna wędeczka, nie? Pomimo, że szedł z oporem łodzi, zobaczcie, jak jest zapięty. To by szarpnęło na sztywnej wędce i to by mu to wyrwało.
Wyrwało.
Widzisz, jak to wyszło. Nie trzeba żadnych szczypiec, nic. O, fajny, ten jest inny, ciemniejszy taki.
No.
No chodź. Pięknie, znowu one tak fajnie odchodzą.
O. Ślicznie. Brawo.
Ściągamy zestawy i przechodzimy na typowe, precyzyjne łowienie. Będziemy teraz precyzyjnie napływać na ranty z rantu posumowego. Będziemy łowić precyzyjnie. Powinny być lepsze efekty jeszcze. Jest wojna, są ofiary. Tym razem ofiarą jest moja ręka, jak to zwykle bywa yy, na rybach. Jest zimno, jest fajnie, łapy czerwione, ukrwione. Słuchajcie, ściągamy wszystkie zestawy. Leci tylko jedna przynęta do wody i precyzyjne łowienie się zaczyna teraz. Łowisko dosłownie dwie i pół godziny zostało rozpracowane. Mordy, zobaczcie, krwawienie nie ustaje, a w takim momencie jak krwawienie nie ustaje, to trzeba zastosować środki bezwzględne, czyli gumową rękawiczkę po prostu. Nadal będzie krwawiło, ale przynajmniej tutaj Pawełkowi, o, zobaczcie, jak mu zabrudziłem już łódkę. Siedzenia w krwi, burta w krwi, teraz już nie będzie krwi. Zakładam rękawiczkę. Jeszcze przed chwilą miałem branie i taka jest konsekwencja łowienia na cienkich zestawach. I poszło po jakichś drzewach i odcięło mi zestaw. Wiążę nowy zestaw teraz. Zakładam rękawiczkę i wracam do gry. O, nie ma miękkiej gry. Kurde, za bardzo się podjarałem, bo mówiłem, że teraz już łowisko rozpracowane i chwilę później straciłem przynętę, na którą brało. Okazuje się, że to mogła być po prostu jedna przynęta. Headlight jest najbardziej podobny do sielawy. Teraz założyłem Również Shatiza dwadzieścia dwa centymetry, ale w kolorze Danebro i nie mamy dotknięcia już przez jakieś czterdzieści minut. Zobaczcie, przerzucone tutaj bardzo dużo towarów w poszukiwaniu podobnej przynęty. No nie ma nic podobnego. Jest dwadzieścia siedem, stary, już nieprodukowany Blue Glamour. I chyba za chwilę na niego przejdę, no bo zostało nam tylko godzina łowienia. To jest bardzo przykre, ale dzisiaj byliśmy na wodzie jedenasta trzydzieści dopiero. To jest ten błąd. Nie chciało się rano wstać, a trzeba było wstać rano, bo jednak jest fajna woda, jest potencjał. Słyszeliśmy, że nawet są tu metrówki. No dlatego troszeczkę dzisiaj daliśmy ciała, ale słuchajcie, nie ma tego złego. Przypłynęliśmy tutaj dzisiaj, dowiedzieliśmy się czegoś nowego i przy okazji zobaczyliśmy ziomka z Ostródy, którego pozdrawiamy. Okonia czterdzieści pięć centymetrów złapał, więc może następnym razem pojawimy się tutaj na okonie. Co to piękna. Ile ma?
czterdzieści pięć.
czterdzieści pięć. Ale byk. Słuchaj, brawo, na co wziął?
Dlatego. Na heringa małego, chyba osiem centymetrów.
Nagrywasz film jakiś?
Nie, zdjęcie robię, wiesz?
A, zdjęcie.
O, siema, mordo!
<laughs> Siema, mordo! Ej, kurde, jakie piękne, piękne pozdrowienia. Piękna ryba, gratulacje dla ciebie, mordo. Brawo. Są w Polsce ryby.
Brawo, pięknie!
Teraz mamy dwie hipotezy. Pierwsza jest taka, że została przekroczona godzina czternasta, a to często oznacza, że po czternastej już w zimę, w grudniu po prostu szczupaki przestają żerować. A druga jest taka hipoteza, że po prostu chciały headlighta. Nie mamy już headlighta, więc dany Ebro idzie w odstawkę, ale mamy coś podobnego, tylko większy rozmiar dwadzieścia siedem centymetrów, to jest Blue Glamour. Teraz my łowimy na zestawy line through, czyli to są takie zestawy, że po braniu z przynęty wyrywają się kotwice. O, i ryba odjeżdża na hakach, a przynęta, ponieważ ma bardzo duży ciężar, sto gram, to dynda sobie z boku. I teraz pokażę Wam, jak łatwo się uzbraja w line through. Wyciągam cały ten przypon line through z jednej przynęty i po prostu krętlik jest na tyle mały musi być, że przekładam go przez oczko i mam gotową kolejną przynętę. Słuchajcie, to są, łowimy tutaj na szatizy i szatizy to są jedne z lepszych przynęt, jeśli chodzi o głęboki trolling z ciężkim obciążeniem. Dlatego, że przy obciążeniu siedemdziesiąt pięć gram, sto gram cały czas lusterkują. Wiele gum, jak się im doda takie ciężkie obciążenie, to tylko macha ogonem, a przestaje lusterkować, gaśnie ich praca wtedy. Słuchajcie, żeby nie mówić, to jest prawdziwy tester. Tak powinien wyglądać tester. Dostał prototyp do testów i już widzi, że przynęta za bardzo się wykłada na boki, dlatego dołożył jej ciężar z boku. Pokaż z dołu, pokaż, jak ona teraz pracuje.
Jeszcze słabo. Trzeba dołożyć.
Jeszcze słabo. Do... Proszę bardzo.
Mocno, mocno, bardzo mocno lusterkuje. To jest do, wol- do wolnego bardzo płynięcia.
No.
Coś pięknego ta przynęta.
Mamy prędkość trzy na godzinę, ale
No ale super się wykłada przy tak wolnym prowadzeniu. Jakbyśmy chcieli płynąć latem szybciej, to można wtedy dołożyć więcej ciężaru, ale teraz na tą porę roku takie slow rolling, jak to z amerykańskiego.
slow ro- rolling.
Tak, to jest, to jest elegancko. Słuchajcie wszyscy testerzy w kraju i tak dalej. To jest ważny moment, żeby powiedzieć. Zobaczcie, testerem to jest Grey Fishing Poland. Ludzie, którzy łowią na przynęty już, które wyszły do produkcji, są ambasadorami marek. Nie są testerami, bo nie testują już przynęt. Testować to trzeba tak jak Greju, to trzeba sobie zapracować, ciężką pracą.
No trzeba wszystko ulepszać, no bo to jest wiadomo, nikt na to jeszcze nie łowił i trzeba do, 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 dozbroić, sprawdzić, dociążyć, żeby ładnie nam pracowała.
Just watch me. Mordeczki, dzisiaj popełniliśmy błąd, ale z każdej takiej porażki trzeba wyciągnąć lekcję dla siebie. Dzisiaj wyszliśmy zdecydowanie za późno nad wodę, ale z drugiej strony nie spodziewaliśmy się, że to jezioro będzie tak ciekawe. No, bardzo piękne zapisy. Mamy późny grudzień już, a więc te ryby są przybite do dna i dzisiaj z samego dna nam one brały. Były te brania mizerne, ale w tak trudne dni, nawet jak zimne jak te, z zimnym wiatrem, można wypracować ryby. Podejrzewam, że jakbyśmy byli na samego świta, to byłoby lepiej. To jest nauczka na przyszłość. Poprawimy się już niebawem, dlatego łapy w górę, subskrypcje i do następnego. Elo!